Siema wszystkim, z wami jest Wither dwa kropka zero. Dzisiaj, jak wiecie, jakby robię trzeci odcinek, bo już zrobiłem jeszcze jeden, drugi. Jeśli nie oglądaliście, to musicie go oglądać, jak musicie, no. Jeśli chcecie zobaczyć moją historię, jak ja robię ten, wiecie, świat, no to możecie, musicie to oglądać to, bo jakby tam jakby pokazane było wszystko. No, to jakby ja wreszcie opuściłem się trochę niżej w jaskinie i jakby znalazłem żelazo, wreszcie. Yy, dużo węgla tu jest, redstone i wiem, że my już jesteśmy głęboko i potrzebuję tylko jednego diaksa. Wiecie dlaczego? No jasna sprawa, że każdy wie dlaczego, nie? Jeśli nie wiecie, no to nie wiem, jesteście trochę yy, niezbyt w Minecrafcie. Chociaż nie, każdy jeśli słyszy słowo Minecraft i nie umie nawet w, go, w niego grać, no to wie, co to jest diaks. A dobra, gadam jakieś nie wiem co. No to dobra, e, no jakby tam, widzicie, tam jest taka dziura, pokażę może. Tu była lawa. O nie, creepy ten. Creepy. Tu była woda. A ja myślałem, gdzie ona jest? Ty. Ty. Ja nie wiedziałem o tym. Czekaj. Czek, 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 czek. A, a tam, no, no. Okej. Yy, i co? Szukamy diaksy. Chociaż nie wiem, na jakim my jesteśmy. Czekajcie, może włączę koordynaty. Yy, koordynaty, koordynaty, koordynaty. Czekajcie. Czy ja nie mogę czekać? Minutka, minutka. O, jest, jest, jest. Jaka jest wysokość? Wysokość jest jedenasta, czyli że mogą tu być diamenty. Tak to naprawdę najczęściej znalazłem, no jakby od, od, już od dwunastej ten, od dwunastej wysokości zaczynają się pojawiać diaksy. No a mogą być nawet od szesnastej, ale to bardzo rzadko. No mój kolega kiedyś od szesnastej ten, coś nie będę się chwalił. O, lap, lapis. Okej, lapis potrzebuję, każdy potrzebuje lapis. Jak? Nie zawsze, ale... O, o nie. <laughs> Nienawidzę cię, lawa. Potrzebujemy cię jeszcze. Chyba że wiecie co? Chyba że zrobimy portal bez diamentowego ten, bez diamentowego kilofa, bo wiecie czemu, nie? Jeśli nie wiecie, to można zrobić bez diamentowego kilofu, po prostu z dwoma wiaderkami. Zapytacie się jak? Mogę wam powiedzieć. Musicie mieć co, no minutka. Musicie, no jest z początku jest sprawa, musimy coś zrobić. Minutka. Tak, o, jest żelazo. I muszę zrobić żelazne przedmioty, bo ile mam je? W ogóle nie mam je prawie. Okej. No i mam. Mm, tak, potrzebuję jeszcze tu zamienić miedź, siekiera i to będzie ten. No i mamy wszystko. Dalej. E, jakby, co my musimy zrobić, co nie? E, dalej musimy szukać żelaza, jest sprawa.
Po ile, jeśli nie znajdziemy żelaza, no to będzie ten mm, smutno, po ile potrzebujemy, żeby zrobić wiaderko, co nie? No i jakby może położę pauzę, żeby było szybciej. Ech, ja już tu kopię bardzo długi czas i normalnie nie znalazłem żelaza. Chociaż ja pamiętam, był sposób na to, żeby znaleźć albo diaksy, albo różne rzeczy. Trzeba kopać albo w prawą stronę, albo w lewą i się znajdzie coś. Dobra, zobaczymy. Ja już to robiłem, jeśli co, na konsoli, bo ja gra, gram na konsoli, jeśli co. No i jakby tam też gram w Minecrafta i jakby jakoś mam dużo diaksów, ale no mam już diaks, diaksowy set. Ja się nie chwalę, mówię drugi raz, już nie pamiętam ile. O, gravel potrzebuję. Przecież po co ja mówię, kiedy ja już dawno go zauważyłem, to po co mówię, że jest. Dobra, no to ja kiedyś miałem tak, że kopałem se gravla, po ile ja respi i se kopię, kopię, a patrzę się na górze są diaksy, nie? I miałem takie coś i jeden raz się tak wtedy, że wkurzyłem czas po prawie cały dzień diaksy i znalazłem je, ale okazało się, że one były tam jakby na górze. Lol, co nie? No właśnie, ja się tak wkurzyłem, żebyście wiedzieli, że normalnie nie wiem. Dobra, e, tak, dalej kopiemy. O, redstone i lawa, ale miło z tej strony zobaczyć was. E, lawa i redstone. Okej, no to ja może położę pauzę, chociaż nie wiem, no dobra. Aha, i ja wam jeszcze jedno przypomnę. Jak pamiętacie, czy nie pamiętacie, ja w opisie, nie, jednak nie to. O, żelazo. Ja tam nie, nic nie będę mówił. <laughs> E, no dobra, może jednak powtórzę, mm, bo nie pamiętam, czy akurat tego mówiłem, czy nie. E, akurat ja, kiedy będę miał trzydzieści subskrypcji, to zrobię takie coś, że będę nagrywał Pokémon Go. Ale ja mam problem. Na czym ja będę nagrywał Pokémon Go? Ja jakby, e, ja jakby, jakby chcę nagrywać Pokémon Go, ale nie wiem na czym. Wy, mam pomysł na to, żebyście wy głosowali akurat tak, że na przykład wy będziecie pisać na komentarzach albo drugi kanał zrobić, żeby na nim nagrywać, albo na tym samym tablecie, wiecie, że na którym ja nagrywam teraz tu Minecraft, wiecie, nie? Minecraft. Minecraft. <laughs> No i jakby, wiecie, nie? To co wy na to? To by był nawet dobry pomysł, po ile ja już mam dwadzieścia dwa subskrypcje i to jest akurat nawet dużo, no jak dużo, no dla niektórych to jest w ogóle mało, jakby normalnie jak kropelka wody, bardzo mało, co nie? Ale dla mnie to jest no jak dobre, co nie? Bo ja kiedyś miałem mniej, mniej, co nie? Co nie? A! Patrzcie na to! Patrzcie na, patrzcie na to! No, no kto się tu chował, nie? <clears throat> Biegniemy po, to, po to, żeby zrobić ten um, żelazo, właśnie. Także muszę to zrobić w skrzyni i mam za dużo kamienia. Już widzę to.
I już mamy, musimy wyliczyć, ile tam jest tych diaksów. Yy, oj, przepraszam. Yy, no to dobra, pauza. No wreszcie się doczekałem. Dzień dobry, panie diaksu. Yy, dobra. Mm, mamy tu ile? Ja uważam, że tam będzie lawa. Nie, jednak nie ma. Okej. No to mamy ile już diaksów? Ja już nie pamiętam, bo to było teraz cztery albo pięć, nie? No to chyba mamy albo siedem, albo sześć. Akurat mamy sześć. No to dobra. Jednak dwa zostawię na ten. Dwa zostawię na jakby na enchanting table, jeśli wiecie. No a jakby jeszcze inne na... No wreszcie zrobimy diaksowy kilof. Oh my god, jaki on jest ładny. No każdy to lubi, chociaż każdy chyba y, dzieciak uwielbia diaksowy kilof na Minecraft. Chociaż znam ludzi, którzy nienawidzą Minecraft. To dobra, może za pauzą to wykopię obsidian i zrobimy portal. Nienawidzę to. No nie. Teraz pół godziny normalnie z to będę. No dawaj! Ostatni łam się! Szybciej! Nie, chociaż gdzie ja się śpieszę? Pyk. No. <clears throat> Wreszcie mamy od pań, pani i pana mamy wszędzie wszystko, co jest nam potrzebne. O nie. Ym, minutka. Oto państwo i panowie, zrobimy teraz oto portal do Netheru. W naszym oto jakby gameplayu, co nie? Gdzieś tutaj może zrobimy, co nie? Co wy na to? No. Ja bym zrobił, chociaż nie, wiecie? O, ładnie, ładnie, ładnie tutaj, chyba że nie, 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 nie. Gdzie by to przypasować? Co wy na to? Mm, na górze nie, no to, no to, to gdzieś to trzeba przypasować, no. Dobra, gdzieś tutaj będzie. Mm, co wy na to? Okej. Ja bym na przykład się zgodził. Okej. Będzie to, to tak. Tutaj tak. Nie, no. Ech, nienawidzę to. I ostatni. I teraz pam, pam, pam. Oto my to zrobiliśmy. Juhu! Aha, no tak. Musimy jeszcze jedno zrobić, to potem jeszcze zrobimy jeszcze ten, no minutka, jeszcze muszę zrobić tylko jedno. To ten i no dobra, bierzemy to. No ładnie. No, to jakby to powiedzieć, co nie? <clears throat> Jakby to powiedzieć, jakby to powiedzieć. Ech. Ja myślę, że ten odcinek musi mieć chociaż przynajmniej cztery lajka, bo ile jakby zrobiliśmy portal, mamy bazę, co nie? Zrobi, zrobiliśmy sobie diaksowy kilof, mamy jeszcze trzy diaksy, możemy jeszcze zrobić jeszcze większą bazę, lepszą, co nie, ulepszyć ją i tak dalej. Mamy już prawie wszystko. Musimy tylko zrobić cały set, ulepszyć bazę, grać dalej z Tigerem i zrobić dla niego bronik i tak dalej. No dla niego, dla niej. <laughs> No to w ogóle dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i pamiętajcie, głosowanie o tym, że gdzie na czym będę grał Pokémon Go, będzie w komentarzach, więc dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się jutro. Do widzenia.